Zimno w tym pokoju jest, a moje serce złamane na miliony małych kawałków, a w każdym z nich jest wbity cierń. Kończy się noc, zbliża się dzień, lecz następnej nocy w wizjach znów ujrzę ciało Twe, odebrany uśmiech. Moja twarz ozdobił smutek. I następny dzień pełen żalu, bo jej nie ma. Żegnaj, kochanie, już nie słyszę Twego perłowego głosu. W ciszy wciąż szukam obecności Twej, Twoich pięknych oczu blask. W jednej chwili tak nagle zgasł cały świat. Bez ciebie ogarnia cisza znów. Jestem uwięziona w mroku, czuję się bez życia. Żadna ze mnie gwiazda nigdy ci nie dorówna. Tonęłam w oceanie moich łez, w małych wodospadach moich łez. Każda wizja swoją twarzą łamie mi serce, jakby się wyrwała z piersi, wbiła nóż i rozcięła je. Moje serce złamane całe, wrocione w cierniach jest, bo nie mogę z tobą być, bo podłe życie nas rozdzieliło i cierpię, gdy nie ma jej. Kolejny dzień. Wciąż w miłości do niej przez wizję trwam, choć w realnym życiu pustka, w sercu jej mi brak, tak bardzo mocno jej mi brak. Sama ja, sama, już nadziei wiary brak, że wrócę do niej za wiele lat, że z nią będę, wiary brak. W miłości do niej przez wizję trwam. Kochanie, powiedz mi, jak mam bez ciebie żyć. Nie potrafię dłużej bez ciebie żyć. Nie ma sensu już nic. Nigdy sama spełniać naszych marzeń, gdy nie będziesz w nich ty. Muzyko, chcę do nieba, chcę do ciebie iść. Kochanie, z tobą być. Jestem jak wszystko słuchem twego, wszystko głosu, jestem jak nieistniejące powietrze, taka bez żadnego znaczenia, dusza błąkająca się po niebie. Pogubiłam się bez mojego ideału, bez kobiety, którą kochałam, byłaś nią ty. Nienawidzę siebie, totalnie ja. Powinnaś żyć, być operetką, tak jak chciałaś, już wiem, z murem serca, że nie odnajdę cię. I we wszystkich wizjach twoja śmierć, mój żar, moje cierpienie, mrok, strach. Straciłam ciebie, straciłam, kochana, nie chcę dłużej tak żyć. Nie.
Zamknięta brama do nieba, nie mogę przedostać się do wizji, nie mogę dostać się tam, nie mogę przejść nieba bram. Bezbronna, bezradna w tym wszystkim ja, gdy nie mogę z moją ukochaną być. Ja na ziemi, ty kochanie w niebie i podziemiach. Tylko w wizjach widzę cię i ściana niebieska ma twój kolor. Lalka twa wisi na ścianie, spoglądam na nią jedną z twych zdjęć. Przytulam do piersi mocniej jak potrafię. Za tobą moja kochana płacze, zagnębiona w rozpaczy. Nie ma miejsca na bramy nasze, bo me serce bez niej złamane. I tysiąc piosenek napisanych dla niej. Peretko ma, ciebie przy mnie tu nie ma. Wciąż miłości do niej przez wizję trwa, choć w realnym życiu pustka, w sercu jej mi brak, tak bardzo mocno jej mi brak. Sama ja sama, już nadziei wiary brak, że wrócę do niej za wiele lat, że z nią będę wiary brak. Miłość do niej przez wizję trwa. Kochanie, powiedz mi, jak mam bez ciebie żyć? Nie potrafię dłużej bez ciebie żyć. Nie ma sensu już nic. Nie chcę sama spełniać naszych marzeń, gdy nie będziesz w nich ty. Muzyko, co do nieba chcę do ciebie iść, kochanie, z tobą być. Jestem jak wszystko do twego, wszystko głosu, jestem jak nieistniejące powietrze, taka bez żadnego znaczenia dusza, błąkająca się po niebie. Pogubiłam się bez mojego ideału, bez kobiety, którą kochałam, byłaś nią ty. Nienawidzę siebie, to nie ja. Powinnaś żyć operetką, tak jak chciałaś być. Już wiem, z bólem serca, że nie odnajdę cię. We wszystkich wizjach twoją śmierć, mój żar, moje cierpienie, mrok, strach. Straciłam ciebie, straciłam ukochaną. Nie chcę dłużej żyć tak. Nie.